Do pierwszego, jak się okazało, groźnego w skutkach wypadku doszło we wtorek trzeciego grudnia na odcinku wieruszowskim nowo budowanej trasy ekspresowej S osiem. Samochód osobowy, którym podróżowało czterech mężczyzn z gminy Wieruszów, uderzył w bariery ograniczające przed dalszą jazdą. W wyniku zdarzenia ucierpiały dwie osoby, które przez zespół ratownictwa medycznego zostały przetransportowane na Kępiński Szpitalny Oddział Ratunkowy. Jeden z podróżujących był nieprzytomny. Pozostali dwaj mężczyźni odmówili hospitalizacji. Jak relacjonował funkcjonariuszom Komendy Powiatowej Policji w Wieruszowie kierowca Opla Astry, samochód z impetem uderzył w bariery, bowiem stały się one widoczne niemal w ostatniej chwili. Podróżowanie miała ograniczać panująca jeszcze wtedy szarówka. Mężczyźni udawali się do pracy, kierowali się pasem w kierunku kępińskim. Na miejscu pracowała Państwowa Straż Pożarna oraz Ochotnicza Straż Pożarna z Wieruszowa. Sprawę wypadku bada policja, ale już w tej chwili wiadomo, że kierowca nie powinien tamtędy jechać, bo droga jest jeszcze w budowie i wciąż obowiązuje tam zakaz wjazdu. Na osiemnastego grudnia zaplanowano ćwiczenia wszystkich stacjonujących u nas służb. Rekonesans przy udziale w prawdziwym zdarzeniu miał miejsce już dwa tygodnie wcześniej.